Ja nie chcę żyć w, w Polsce, w której, nie chciałbym żyć w Polsce, w której napisanie w internecie, że są tylko dwie płcie, kobieta i mężczyzna, będzie podlegało pod mowę nienawiści i będzie z, wykasowywane z internetu przez urzędnika, który podlega rządowi, który ma tutaj swoją bardzo określoną polityczną i ideologiczną proweniencję.
Panie premierze, ta ustawa, ona wdraża unijne przepisy, które były negocjowane za waszych rządów, D S A i D M A. To są dwa bardzo ważne rozporządzenia, które mają sprawić, że małe polskie i europejskie firmy będą w stanie funkcjonować jak równy z równym z wielkimi monopolistycznymi amerykańskimi korporacjami. To są ważne przepisy z punktu widzenia rozwoju sektora usług cyfrowych.
Ale dobrze, no tylko widzi pan, to jest po raz kolejny, po raz kolejny, kiedy ten rząd, tak samo było w przypadku ustawy, która w, zamrażała ceny prądu. Tam dorzucono niejako do tej ustawy, żeby sposobem przeforsować przepisy dotyczące wiatraków. Tutaj do takich przepisów, które nie rodzą wątpliwości, nie, nie, nie rodzą jakichś zagrożeń, dorzucono takie przepisy, które te zagrożenia tworzą.